Masz problem z przetłuszczającą lub suchą skórą głowy? Możliwe, że to wina zbyt mocnego szamponu, a wprowadzenie łagodnego szamponu do pielęgnacji skóry głowy może rozwiązać Twój problem. Pokażę Ci moje top pięć łagodnych szamponów od sześciu złotych, między innymi z Rossmanna. Hello, cześć Wam, z tej strony MyHairTip i tak jak widzicie po tytule, dzisiaj zajmiemy się łagodnymi szamponami, a dokładnie przedstawię Wam moich top pięć łagodnych szamponów, między innymi z Rossmanna, ale oczywiście nie tylko, więc jeśli temat Was interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania. No i tak słowem wstępu porozmawiajmy sobie jeszcze ogólnie o łagodnych szamponach, e, co to jest łagodny szampon, kiedy się używa, dla kogo będzie, dla kogo nie i tak dalej. Także zaczynając od początku, łagodny szampon jest oparty oczywiście na łagodnych substancjach myjących i taki szampon idealnie sprawdza się jako ten szampon dzienny, czyli stosowany na co dzień. Czasem dostaję od Was wiadomości typu: hej, łagodny szampon nie domywa mojej skóry głowy, nadal jest e, przetłuszczona, jest nieświeża, bardzo szybko się przetłuszcza i te łagodne szampony to chyba nie są dla mnie. No i wiecie, generalnie faktycznie może tak być, że łagodny szampon nie będzie dla Was yy, i wtedy warto właśnie sięgnąć po szampon o średniej mocy, ale w dziewięćdziesięciu procent przypadków jest to po prostu zła pielęgnacja skóry głowy. Mam na myśli stosowanie na przykład tylko łagodnego szamponu, czyli wiecie już brak e, szamponu mocnego, oczyszczającego, brak peelingu, brak nawilżenia. I kolejna bardzo ważna kwestia to to, że skórę głowy należy myć dwukrotnie i właśnie bardzo często e, przy tego typu wiadomościach odpisuję, że e, pamiętaj o tym, aby spróbować mycia dwukrotnego, czyli wiecie, mycie wstępne, pierwsze takie e, wstępne oczyszczenie skóry głowy, a następnie właśnie to drugie mycie, czyli takie dogłębne oczyszczenie. Więc jeśli macie jakiś łagodny szampon, który Wam nie domywa skóry głowy, to koniecznie spróbujcie zrobić to dwukrotnie i zobaczyć wtedy efekt, a jeśli nadal nie, no to warto pomyśleć właśnie o szamponie o średniej mocy. No dobrze, a więc przechodząc konkretnie do moich propozycji produktów, ogólnie przygotowałam pięć propozycji szamponów i są to moi ulubieńcy z różnych względów, o których Wam za chwilę opowiem. Pierwszy z nich to Petal Fresh, ale koniecznie wersja winogronowa i to jest moje totalne odkrycie właśnie tamtego roku, z tego względu, że ja ten szampon Petal Fresh już dobrze znam, ale miałam wersję mięta i rozmaryn, chyba jakoś tak, ale nie. <laughs> Moim zdaniem ten winogronowy jest zdecydowanie lepszy. Ten szampon ma aż trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów, to jest naprawdę sporo i jest to szampon, który ma największą pojemność z tych wszystkich propozycji, które dla Was przygotowałam. No i właśnie dzięki temu jest wydajny, ale nie tylko, ponieważ ta piana to jest po prostu mistrzostwo. Naprawdę to jest chyba najlepiej pieniący się szampon łagodny, jaki miałam. Ja jestem totalnie zaskoczona i aktualnie jest to mój ulubieniec, ale nie tylko mój, bo też mojego męża, sięga po niego regularnie, jest świetny. Do tego bardzo dobrze oczyszcza skórę głowy i jest to po prostu idealny szampon na co dzień. A jeśli chodzi o zapach, to jest to taki delikatny, ale bardzo przyjemny, słodki zapach i Myślę, że jeśli lubicie jakieś takie właśnie słodkie zapachy, takie delikatne, bo nie jest duszący, to zdecydowanie Wam przypasuje. Ten szampon dostaniecie w Rossmannie za trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. No i właśnie, moim zdaniem jedynym minusem tego szamponu jest cena, bo trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to jest dosyć sporo, a z drugiej strony jakby nie mam mu nic do zarzucenia, więc warto. <laughs> Moja druga propozycja łagodnego szamponu na co dzień to już całkowicie inna konsystencja, a mam na myśli tutaj szampon ryżowy w piance. No i właśnie, jest to szampon w piance, czyli jest to gotowy produkt, który wiecie, tylko tutaj sobie nakładamy na dłoń i od razu możemy aplikować na skórę głowy. No jakby ktoś bardzo chciał, to od razu można na skórę głowy. W każdym bądź razie taki szampon nie trzeba rozpieniać. No i właśnie, jeśli macie problem z suchą i wrażliwą skórą głowy, to polecam spróbować ten, ponieważ trudno sobie narobić krzywdę produktem, który już jest gotowy. Generalnie inne szampony dobrze jest rozcieńczyć chociażby w dłoniach, a tutaj od razu możemy aplikować na skórę głowy. Dodatkowo mamy tutaj w składzie proteiny, więc posiadaczki na przykład niskoporów albo osoby po prostu z przyklapem mogą sobie spróbować takiego szamponu. Prawdopodobnie zadziała tak, wiecie, odbijająco, nie wiem jak to inaczej powiedzieć. U mnie w każdym bądź razie działa. To, co mnie bardzo zdziwiło przy pierwszym opakowaniu tej butelki, to to, że ten szampon jest naprawdę turbo, turbo wydajny. No i fajnie, że jest ta wydajność, ale z drugiej strony mamy tutaj trzy miesiące do, od otwarcia, więc trzeba się sprężać i szybko zużyć, ale no, ulubieniec. A jeśli chodzi o zapach tego szamponu, nie każdy się generalnie z nim lubi. Mi on całkowicie nie przeszkadza, ale jest to zapach typowo taki kosmetyczny, jest dosyć taki nachalny, ale mi to kompletnie nie przeszkadza. Nie wiem, jak Wam, musicie sami <laughs> stwierdzić, więc tak. Ten szampon jest dostępny w Rossmannie za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i ma pojemność dwieście mililitrów. Moja trzecia propozycja szamponu na co dzień jest droższa i chyba najdroższa z tych, które tutaj mam. Tak, zdecydowanie tak. Ale proszę mi się tutaj nie zrazić, ponieważ jest to moje ostatnie odkrycie, jeśli chodzi o skórę głowy przetłuszczającą się. Jest to szampon Hairy Tail Murky. Po pierwszym użyciu tego szamponu byłam bardzo zdziwiona, e, ponieważ konsystencja jest bardzo leista. Jeszcze tutaj troszkę mam, to Wam za chwilę pokażę, wrzucę przebitkę, ale to jest po prostu no prawie jak woda, jest bardzo, bardzo leisty i wydawało mi się, że nie będzie wydajny, nie będzie się pienił, ale kompletnie nie. Nic z tych rzeczy. Pieni się jak wściekły, jak na szampon codzienny, taki łagodny, to naprawdę jest to super piana. Ja ten szampon stosowałam regularnie, to znaczy codziennie i mogę Wam powiedzieć, że ten szampon naprawdę przedłużył świeżość mojej skóry głowy, co jest oszałamiające, naprawdę. Wow. Ale przyznam się szczerze, że przy codziennym stosowaniu ta konsystencja była dla mnie ciągle, cały czas na tyle myląca, że dawałam go po prostu za dużo. Ja też skórę głowy zawsze myję dwukrotnie i dosyć dużo go zużywałam i niestety raz, dwa i mi poszedł. Myślę, że tak miesiąc codziennego stosowania albo półtorej miesiąca i poszło.
Ale no to jest jakby mój błąd i muszę kupić kolejne opakowanie, koniecznie, yy, i po prostu używać go dużo, dużo mniej. Jeśli chodzi o zapach, jest to, może bym powiedziała, że słodki zapach, ale na pewno orzeźwiający, bardzo, bardzo przyjemny. Jedyny minus, jaki dostrzegam w tym szamponie, jest cena, bo pięćdziesiąt dziewięć złotych to nie jest mało, ale muszę po prostu dokupić jeszcze jedno opakowanie i sprawdzić tą wydajność, czy faktycznie używając go mniej będzie mi, wiecie, dobrze oczyszczał skórę głowy, jednocześnie starczy na dłużej. Także to jeszcze muszę docenić, że tak powiem, docenić, ocenić. No, do, dopracować. Cena tego szamponu to około pięćdziesiąt dziewięć złotych za dwieście pięćdziesiąt mililitrów i kupicie go między innymi w drogerii Pigment, ja kupiłam na Allegro. Ogólnie na sam koniec zostawiłam największą tanioszkę, więc teraz przechodzimy do przedostatniego już szamponu i jest to szampon do włosów przetłuszczających się od Fitomed. I jeśli chodzi o ten szampon, jest to mój niezmienny ulubieniec. Ja już go dużo, dużo wcześniej kiedyś testowałam i od razu mi się spodobał. Nie mogłam uwierzyć, że jest to łagodny szampon, z tego względu, że zazwyczaj na te szampony łagodne, które ja trafiałam, to słabo się pieniły i mnie to osobiście denerwuje. <laughs> Dla mnie szampon musi się dobrze pienić, to jest po prostu takie, wiecie, psychicznie ogólnie w głowie, że kiedy coś się dobrze pieni, to wtedy wiesz, że dobrze to domywa. Oczywiście tak nie jest generalnie, ale no ta piana też jest równie świetna. Wydaje mi się też, że nie jest to jakaś bardzo duża pojemność, tutaj jest w gramach opisane, jest dwieście pięćdziesiąt gram. Jest dosyć wydajny, ale no nie jest jakiś tam, wiecie, kozak, jeśli chodzi o wydajność. Dobrze się pieni, dobrze oczyszcza skórę głowy, jakby wszystko w tym szamponie mi odpowiada, jest naprawdę dobry. Także zdecydowanie uznaję go za mojego ulubieńca od lat. Jeśli chodzi o zapach, jest to zapach taki ziołowy, delikatny, nie jest jakiś tam, wiecie, nachalny, jakiś nie do zniesienia, jest wręcz bym powiedziała przyjemny i słodki. Wiecie, taki ziołowo-słodki zapach, jak trochę taka ziołowa herbata z jakimś owocem suszonym. Może coś w tym stylu, ale ogólnie jeśli gdzieś na niego traficie, to polecam też spróbować. Ten szampon jest dostępny między innymi w Naturze, ale również online. Cena to szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście pięćdziesiąt gram. I to już moja ostatnia propozycja, najtańsza, dostępna w Rossmannie za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I zanim go pokażę, wiem, że może wzbudzić kontrowersję. No pewnie tak będzie, z tego względu, że nie jest to typowo szampon, a jest to płyn do higieny intymnej. Jest to dokładnie Facelle i tutaj mam akurat aloe vera. I tak, jest to płyn do higieny intymnej, ale patrzymy tutaj na skład, a w składzie mamy łagodne substancje myjące, więc moim zdaniem nie stoi nic na przeszkodzie, aby używać go właśnie jako łagodny szampon. I ja też doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy ma, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych na jeden szampon. Nie oszukujmy się, ale wszystko trochę kosztuje.
a po prostu są czasami rzeczy po prostu ważniejsze, ale żeby ułatwić Wam tą pielęgnację i żebyście właśnie nie używali mocnych szamponów na co dzień, co zazwyczaj nie jest dobre, no to tutaj właśnie mam taką propozycję, czyli płyn do higieny intymnej, dla mnie łagodny szampon za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć z Rossmanna. I generalnie jest to mój ulubieniec od lat, ponieważ w momencie, kiedy chciałam zadbać o włosy, ale nie miałam za bardzo pieniędzy, no wiecie, różne macki, odżywki i tak dalej, szampony, a jak wiemy, łagodne szampony, no generalnie są droższe od tych mocnych, no to właśnie szłam w tego typu produkty. Moim zdaniem jest to bardzo wydajny produkt i mam tutaj potwierdzenie też od moich obserwatorek, które również stosują tego typu produkty do skóry głowy. No i tak, dobrze domywa moją skórę głowy, dobrze się pieni, no i odbija dodatkowo włosy od nasady, co jest dla mnie dodatkowym plusem. To, co jeszcze mogę powiedzieć o tym produkcie, to to, że konsystencja jest dosyć gęsta, ale po chwili tworzy się też bardzo gęsta piana, więc wiecie, no coś za coś, że tak powiem. I wiem, że jeszcze Facelle, tylko wersja ta klasyczna, jest dostępna w wersji podróżnej, więc jest to dosłownie taka miniaturka, ale oczywiście zdecydowanie <laughs> bardziej opłaca się taki, większa wersja. Ten produkt dostaniecie w Rossmannie, cena to sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za trzysta mililitrów. No i co, to już wszystkie moje propozycje na dzisiaj, ale koniecznie daj mi znać w komentarzu, jakie top pięć produktów powinnam zrobić jako kolejne. Oczywiście mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, no i co, mam nadzieję również, że do zobaczenia. Pa!